Ja, Adam Kowalski, byłem na lotnisku Heathrow w Londynie, czekając na wieczorny lot do Warszawy. Po wyczerpującym tygodniu negocjacji umów i niekończących się spotkań, jedyne, czego pragnęłam, to zrelaksować się w zaciszu pierwszej klasy. Oszczędzałam miesiącami na ten luksus, wyobrażając sobie wyśmienite posiłki, indywidualną obsługę i przestronny fotel, które na mnie czekały. Pomysł rozciągnięcia nóg i wreszcie odpoczynku był obietnicą, która nie pozwalała mi zasnąć pomimo zmęczenia. Terminal jak zwykle był zajęty, zarówno pośpiesznymi pasażerami, jak i ciekawskimi turystami. Jasne światła sklepów wolnocłowych i ciągły gwar tworzyły typową scenę na lotnisku, ale ja skupiałem się na tym, żeby nic nie przeszkodziło mi we wejściu na pokład. Przybyłem z dużym wyprzedzeniem, co pozwoliło mi obserwować przepływ pasażerów i dynamikę wokół bramki wejściowej. Mój bilet był mocno w moich rękach, błyszczący bilet na kilka godzin tak potrzebnego spokoju. Czekając, pozwalałem moim oczom błądzić po pokoju. Wtedy moją uwagę przykuło coś niezwykłego. Niedaleko wejścia priorytetowego do pierwszej klasy stała starsza, ciemnoskóra dama o szlachetnej postawie i aurze niezaprzeczalnej godności. Miała na sobie sukienkę w kolorowe wzory, które kontrastowały z formalnością otaczającego otoczenia. Jego spojrzenie, spokojne i stanowcze, wyrażało spokój, który zdawał się przeciwstawiać pośpiechowi i niecierpliwości, które panowały w tym miejscu. Stała w kolejce do pierwszej klasy, co było niezwykłe i wydawało się, że wywołało małe zamieszanie. Marek, steward odpowiedzialny za wejście na pokład, pokłócił się z panią. Wyraz jego twarzy wskazywał na zniecierpliwienie i pewną arogancję, jakby oceniał swoją obecność spojrzeniem pełnym uprzedzeń i niedowierzania. Pani natomiast pozostała beznamiętna, niewzruszona sytuacją. Kontrast pomiędzy jej spokojem a jego niecierpliwością był uderzający i poczułem natychmiastową potrzebę zbliżenia się i zrozumienia, co się dzieje. W kolejce do wejścia na pokład pierwszej klasy wśród pasażerów wyróżniała się starsza, czarna kobieta. Jego twarz odznaczała się wyrazistymi rysami, a dłonie lekko drżące mocno trzymał notatkę. Miała na sobie elegancką i żywą sukienkę z afrykańskim nadrukiem, ozdobioną dyskretną biżuterią, ale emanującą aurą historii i tradycji. Jego twarz była księgą przeżytych doświadczeń, a oczy promieniowały spokojem i godnością, która wydawała się niewzruszona nawet w obliczu rozwijającego się chaosu. Marek, steward odpowiedzialny za wejście na pokład, był wyraźnie zdenerwowany. Przesadnie gestykulował, wskazując na przejście pani, jakby chciał ją przekonać, że się myli. Proszę pani, ta linia jest dla pierwszej klasy, powiedział tonem łączącym zniecierpliwienie i protekcjonalność. Uważam, że powinieneś jechać tam w klasie ekonomicznej. Krystyna, jak się później dowiedziałem, pozostawała bez ruchu, trzymając swój list ze spokojem, który przeciwstawiał się niepokojowi Marka. Na jego ustach pojawił się lekki uśmiech, wyraz kogoś, kto stanął w obliczu znacznie trudniejszych sytuacji niż obecna. Młody człowieku, powiedziała cichym, stanowczym głosem, mój bilet jest pierwszej klasy.
Kupiłem go z wyprzedzeniem i doskonale wiem, gdzie mam być. Marek jednak wydawał się zdeterminowany, by udowodnić jej, że się myli. Pozwól mi jeszcze raz zobaczyć twoją notatkę, zażądał z lekkim tonem niedowierzania w głosie. Wziął notatkę z rąk Krystyny i przyjrzał jej się krytycznym okiem, jakby spodziewał się znaleźć jakiś błąd usprawiedliwiający jego zachowanie. Notatka była jednak prawdziwa, co wyraźnie go niepokoiło. Pozostali pasażerowie zaczęli zauważać tę sytuację, niektórzy rzucali zaciekawione spojrzenia, a inni wyraźnie czuli się nieswojo z powodu braku szacunku ukrytego w zachowaniu Marka. Krystyna natomiast zachowała spokój, a jej postawa była mieszanką odporności i cierpliwości. Nie pozwoliła, aby wstrząsnęła nią wrogość pod przykrywką protokołu i zachowała swoją godność nienaruszoną. Obserwując tę scenę, poczułem rosnące poczucie niesprawiedliwości i oburzenia. Nie była to tylko kwestia zasad przyjmowania na pokład, ale odzwierciedlenie cichych uprzedzeń, które wciąż przenikały nasze społeczeństwo. Krystyna była tam, aby domagać się swojego prawa nie tylko do miejsca w pierwszej klasie, ale także do bycia traktowaną z szacunkiem i równością, na jaką wszyscy zasługujemy. Ciekawość sprawiła, że jeszcze bardziej zbliżyłem się do rozgrywającej się przede mną sceny. Marek, asystent, był wyraźnie wzburzony. Zmarszczone brwi i gwałtowny sposób, w jaki trzymał list od damy, zdradzały jego zniecierpliwienie. Powtarzał z uporem, ten bilet nie jest ważny w pierwszej klasie. Musiałeś się pomylić. Proszę przejść do odpowiedniego rzędu, czyli do klasy ekonomicznej. Mówiąc, gestykulował z przesadą, wskazując na kolejkę pasażerów oczekujących na wejście do klasy ekonomicznej, jakby wskazywał dla Krystyny oczywistą drogę. Jego gesty były niecierpliwe, niemal wrogie, jakby nie mógł zrozumieć, jak ktoś taki jak ona może mieć bilet pierwszej klasy. Kobieta zachowała jednak niezachwianą postawę. Dowiedziałem się, że ma na imię Krystyna. Uniosła lekko podbródek, a jej oczy wyrażały cichą siłę i niezłomną determinację. Młody człowieku, powiedziała głosem, choć łagodnym, niosącym w sobie stanowczość kogoś, kto w życiu stawił czoła wielu wyzwaniom i je przezwyciężył, kupiłem ten bilet pierwszej klasy z wyprzedzeniem. Mam prawo do swojego miejsca. Krystyna trzymała swój liścik jak trofeum, świadectwo jej osobistych osiągnięć i godności. W jego postawie było coś, co wykraczało poza zwykłe posiadanie notatki. Była to afirmacja ich tożsamości, historii, zmagań i zwycięstw. Każde jej słowo było cichym świadectwem jej odporności i prawa do bycia tam. Marek jednak wydawał się niezdolny do spojrzenia poza własne założenia. Nadal upierał się, że zaszła jakaś pomyłka, jakby był zdeterminowany znaleźć błąd, który usprawiedliwiłby jego działania. Może popełniłeś błąd przy zakupie biletu, zasugerował z ledwie skrywanym niedowierzaniem.
Krystyna była nieustraszona. Spojrzała prosto w oczy Marka, w ich spojrzeniu było mieszanina współczucia i rozczarowania, jakby była przyzwyczajona do radzenia sobie z tego rodzaju sytuacjami. Nie ma w tym żadnej pomyłki, młody człowieku, powiedziała spokojnie. Jestem tam, gdzie powinienem. Mój bilet jest ważny i mam pełne prawo wejść na pokład pierwszej klasy. Oglądając, poczułem mieszaninę podziwu dla Krystyny i oburzenia z powodu sposobu, w jaki została potraktowana. Była tam nie tylko po to, by ubiegać się o miejsce w samolocie, ale także po to, aby potwierdzić swoje prawo do bycia traktowanym z godnością i szacunkiem, niezależnie od jej wyglądu i wieku. I ta cicha stanowczość, którą okazywała, ta cicha siła, była czymś, czego Marek zdawał się nie rozumieć i nie szanować. Było jasne, że Marek zachowywał się uprzedzony, a jego wyraz twarzy wyrażał nieufność i pogardę. Przyglądał się Krystynie wzrokiem mieszającym się z niedowierzaniem i wyższością, jakby nie mógł sobie wyobrazić, że starsza, czarna kobieta posiada bilet pierwszej klasy. W każdym geście, w każdym słowie krył się ukryty osąd, założenie, że nie należy do tego uprzywilejowanego miejsca. Proszę pani, powiedział głosem przepełnionym wyraźną protekcjonalnością, być może pomyliła się pani przy zakupie biletu. Klasa ekonomiczna jest tam, upierał się, wskazując kolejny rząd. Czy na pewno nie pomyliłeś się przy wyborze rodzaju biletu? Krystyna, swoją spokojną i dostojną postawą, nie dała się zastraszyć. Jego oczy spotkały wzrok Marka ze spokojem, który przeciwstawiał się ukrytym w jego słowach. Młody człowieku, doskonale wiem, jaki bilet kupiłam. Mam prawo tu być, tak jak każdy, kto zapłacił za to miejsce, odpowiedziała pewnym i niezachwianym głosem. Zachowanie Marka odzwierciedlało głębokie uprzedzenia, bezpodstawne założenie, że Krystyna ze względu na swój wygląd i wiek nie może być osobą zdolną do zajmowania miejsca pierwszej klasy. Był to subtelny, ale bolesny przejaw dyskryminacji, niewidzialna bariera, którą wzniósł pomiędzy nią a jej prawem do korzystania z takiego samego komfortu i traktowania jak inni pasażerowie. Kiedy patrzyłem na tę scenę, poczułem, jak narasta we mnie fala oburzenia i dyskomfortu. Sposób, w jaki Marek potraktował Krystynę, był nie tylko niesprawiedliwy, było to odzwierciedleniem uprzedzeń, które niestety nadal przenikają nasze społeczeństwo. Poczułem napięcie w powietrzu i dyskomfort innych pasażerów, którzy również byli świadkami tej sceny, ale którzy podobnie jak ja czuli się bezsilni, aby bezpośrednio interweniować. Krystyna natomiast zachowała swoją godność nienaruszoną. Nie musiała podnosić głosu ani okazywać złości, żeby dochodzić swoich racji. Jego obecność i słowa były silniejsze niż jakikolwiek protest czy kłótnia. Z każdą spokojną i stanowczą odpowiedzią stawało się jasne, że nie chodzi tylko o bilet lotniczy, ale o większą walkę o uznanie i szacunek. Uprzedzenia Marka były oczywiste, a widok Krystyny stojącej przed nim z taką godnością i spokojem skłonił mnie do refleksji nad barierami, które wciąż musimy przełamać w naszym społeczeństwie.
Była to bolesna, ale konieczna lekcja, że prawdziwą równość można osiągnąć tylko wtedy, gdy wszyscy, niezależnie od wyglądu i wieku, będą traktowani z szacunkiem i godnością, na jaką zasługują. Widząc rosnące zawstydzenie i ewidentną niesprawiedliwość w sposobie, w jaki Marek potraktował Krystynę, poczułam, że nie mogę milczeć. Zebrałam się na odwagę i podeszłam do tej dwójki. Przepraszam, Marek powiedział, starając się, aby jego ton był spokojny, ale stanowczy. Panna Krystyna ma pełne prawo stanąć w tej kolejce. Czy dobrze sprawdziłeś jej bilet? Marek, zaskoczony moją interwencją, zawahał się przez chwilę. Wyraz wyższości ustąpił miejsca widocznemu dyskomfortowi. Wydawał się zmagać się wewnętrznie, pomiędzy utrzymaniem swojego uprzedzonego stanowiska a przyznaniem, że się mylił. Z westchnieniem zniecierpliwienia sięgnął jeszcze raz po notatkę Krystyny. Krystyna, z tą samą godnością, jaką zachowywała przez całą rozmowę, bez protestu wręczyła mu list, wpatrując się w Marka, w milczeniu wzywając go, aby przyznał się do błędu. Stewardesa, teraz wyraźnie bardziej zdenerwowana, wzięła notatkę i z nową uwagą przeczytała ją, szukając uzasadnienia swojej poprzedniej postawy. Po sprawdzeniu notatki Marek w końcu zdał sobie sprawę, że nie było w nim żadnego błędu. Bilet Krystyny był autentyczny i dawał jej wszelkie prawa pasażera pierwszej klasy. Jego wyraz niedowierzania zmienił się w zawstydzenie i w końcu podniósł wzrok na Krystynę, a jego spojrzenie było wypełnione mieszaniną poczucia winy i wstydu. Przepraszam, proszę pani, powiedział Marek głosem niższym i wyraźnie zawstydzonym. To był błąd z mojej strony. Twój bilet jest w porządku. Proszę, śmiało i ciesz się podróżą. Drżącymi rękami oddał notatkę Krystynie, jego postawa uległa całkowitej zmianie, jakby w końcu dotarł do niego realizm sytuacji. Krystyna przyjęła notatkę skinieniem głowy i lekkim uśmiechem, zachowując nienaruszony spokój. Dziękuję, młody człowieku, powiedziała po prostu, a jej słowa były pełne łagodności, która rozbrajała wszelkie ślady wrogości. Odwróciła się i poszła w stronę bramki wejściowej, całkowicie przywrócona jej godność i prawo do przebywania tam. Widząc Marka kuliącego się, niemal upokorzonego własną postawą, poczułam falę ulgi zmieszaną z głęboką refleksją nad tym, jak łatwo można dać się zwieść bezpodstawnemu. Krystyna nie tylko broniła swojego prawa do wejścia na pokład pierwszej klasy, pokazała nam, nam wszystkim, którzy byliśmy świadkami tej sceny, prawdziwą wartość godności i szacunku. Rzucając ostatnie spojrzenie na Marka, który teraz zdawał się zastanawiać nad swoimi działaniami, odwróciłem się i ruszyłem w stronę własnej bramki wejściowej. Ta interwencja, choć niewielka, w mocny sposób przypomniała, że sprawiedliwość i równość zaczynają się od prostych aktów odwagi i empatii.
Kiedy Marek wyraźnie zawstydzony oddał kartkę Krystynie, przyjęła ją z delikatnością kontrastującą z napięciem chwili. Jego smukłe, lekko pomarszczone palce trzymały papier z tą samą stanowczością i elegancją, z jaką podtrzymywały jego godność. Jego oczy, głębokie i pełne historii, spotkały Marka, który teraz odwrócił wzrok, nie mogąc unieść ciężaru tego spotkania. Głosem cichym, ale pełnym autorytetu i doświadczenia Krystyna zaczęła mówić. Wiesz, młody człowieku, powiedziała, a jej ton był przepełniony spokojem, który uciszył otaczający ją zgiełk. Podróżowałem po całym świecie. W wielu miejscach napotkałem uprzedzenia i bariery w sposób, jakiego być może nigdy nie doświadczysz sobie wyobrazić, ale nigdy nie pozwoliłem, żeby to mnie powstrzymało. Gdy mówiła, głębia jej słów zdawała się odbijać echem poza obecną chwilą, przenosząc nas do rzeczywistości, w której walka z była stałym elementem jej życia. W jego głosie była mądrość, głęboka wiedza o przeciwnościach, z którymi musiał się zmierzyć i które pokonał, co nadawało każdemu słowu szczególną wagę. Jestem tutaj w pierwszej klasie, kontynuowała, nie spuszczając wzroku z Marka, który teraz wydawał się mały w obliczu wielkości tej kobiety, ponieważ ciężko na to pracowałam. Każdy mój krok, każda walka, którą stoczyłam, przyprowadził mnie tutaj. To nie twoja postawa, to nie twoje uprzedzenia odbiorą mi prawo do bycia tutaj. Zasłużyłem na to miejsce, tak jak wszyscy inni pasażerowie wokół mnie. Zapewnienia Krystyny nie były jedynie reakcją na niesprawiedliwe traktowanie Marka, był to wyraz siły i odporności. Każde słowo było pretensją do jego miejsca w świecie, potwierdzeniem, że jego godność i prawa nie podlegają negocjacjom, niezależnie od tego, jak postrzegają je inni ludzie. Marek, teraz wyraźnie wstrząśnięty, pokręcił tylko głową w geście, który wydawał się być mieszaniną uznania i żalu. Stanął przed nieuniknioną prawdą, lekcją szacunku i równości, której Krystyna przekazała mu w sposób zarówno pogodny, jak i mocny. Wszędzie wokół pasażerowie, którzy byli świadkami tej sceny, milczeli, chłonąc głębię tej chwili. Krystyna swoją spokojną i pełną godności odpowiedzią przekształciła epizod uprzedzeń w potężną lekcję człowieczeństwa i szacunku. Nie tylko upomniała się o swoje prawo do tego, aby tam być, ale także przypomniała nam wszystkim, że wartością człowieka nie jest wygląd czy wiek, ale siła i godność, z jaką stawia czoła przeciwnościom życia. Rzucając ostatnie spojrzenie na Marka, Krystyna odwróciła się i zdecydowanymi krokami ruszyła w stronę bramki odlotów, a jej obecność emanowała cichą siłą, która wywarła trwały wpływ na wszystkich wokół niej. Słowa Krystyny rozeszły się po sali jak potężne echo często ignorowanej prawdy. Cisza, która potem nastąpiła, była głęboka, przepełniona zbiorową refleksją. Wydawało się, że wszyscy wokół wywarli wrażenie, jakie wywarły słowa Krystyny, które dotknęły czegoś fundamentalnego, jakim jest godność i szacunek. Marek, który wcześniej prezentował postawę sztywnego autorytetu, był teraz wyraźnie zawstydzony.
Jego wyraz twarzy zmienił się drastycznie, jego ramiona, niegdyś uniesione z bezpodstawną pewnością siebie, były teraz zgarbione, jakby w końcu spadł na niego ciężar wstydu i poczucia winy. Jego wzrok unikał spojrzeń pozostałych pasażerów i wydawał się zamyślony, być może odtwarzając każdą chwilę swojego spotkania z Krystyną i zdając sobie sprawę, jak niesprawiedliwe było jego zachowanie. Dla mnie ta scena była bolesnym przebudzeniem. Poczułam ciężar na sercu, gdy zdałam sobie sprawę z głębokości uprzedzeń wciąż obecnych w naszym społeczeństwie i długiej drogi, jaką wciąż mamy przed sobą, aby osiągnąć prawdziwy szacunek i równość. Słowa Krystyny nie tylko usprawiedliwiły jej osobiste prawa, ale także rzuciły światło na pilną potrzebę szerszej zmiany w sposobie, w jaki traktujemy się nawzajem, niezależnie od wyglądu i okoliczności. Krystyna z niezachwianym spokojem zebrała swoje rzeczy i udała się do bramki wejściowej. Jego postawa była żywym świadectwem godności i siły, każdy jego krok zdawał się potwierdzać jego zwycięstwo nad U, z którymi się mierzył. Szła z podniesioną głową, patrząc prosto przed siebie, bez cienia wątpliwości i żalu w swoich ruchach. Kiedy zniknęła w korytarzu prowadzącym do samolotu, poczułem głęboki podziw dla tej kobiety. Krystyna zamieniła moment dyskryminacji w potężną lekcję człowieczeństwa. Jej godność, nienaruszona i promienna, oświeciła prawdę, że wartości człowieka nie mierzy się wyglądem czy wiekiem, ale odwagą, z jaką stawia czoła przeciwnościom życia i stanowczością, z jaką domaga się prawa do bycia traktowanym z szacunkiem. Wokół niego pozostali pasażerowie zaczęli szemrać między sobą, niektórzy wyrażali swój wstyd i oburzenie z powodu tego, czego byli świadkami, podczas gdy inni, podobnie jak ja, w milczeniu zastanawiali się nad wpływem tego doświadczenia. Krystyna pozostawiła w nas wszystkich niezatarty ślad, przypominając, że walka o szacunek i równość to wspólna odpowiedzialność. Ostatecznie interwencja Krystyny była czymś więcej niż obroną jej praw, była to potężna demonstracja tego, jak każdy z nas może swoimi czynami i słowami przyczynić się do tworzenia bardziej sprawiedliwego i równego świata. I kiedy zmierzała w stronę miejsca w pierwszej klasie, wiedziałem, że już nigdy nie zobaczę świata w ten sam sposób. Podczas lotu do Warszawy, gdy samolot płynnie przelatywał nad chmurami, myślami utkwiłem w scenie, której właśnie byłem świadkiem. Każdy szczegół konfrontacji Krystyny i Marka wciąż odbijał się echem w moich myślach. Siedząc wygodnie w swoim miejscu pierwszej klasy, nie mogłem powstrzymać się od refleksji nad głębią tej chwili i jej konsekwencjami. Kilka rzędów dalej Krystyna wreszcie cieszyła się wygodą, o którą tak ciężko walczyła. Jego obecność była niczym latarnia morska godności pośród dyskretnego luksusu kabiny.
Dyskretnie obserwowałem, jak się osiedla, a jej spokojne, pewne ruchy świadczyły o pogodzie ducha, która wydawała się niemal niezachwiana. Mój wzrok skierował się na okno, gdzie sceneria przeplatała się z głębokim błękitem nieba i nieskazitelną bielą chmur. Myślałam o wszystkich nieopowiedzianych historiach, które Krystyna ze sobą niosła. Jakie bitwy musiała stoczyć, aby tam być? Jakie przeszkody pokonała, jakie uprzedzenia rzuciła wyzwanie? Jej pogodna i dostojna postać zdawała się zawierać świat doświadczeń, który mogłem sobie tylko wyobrazić. Z każdą myślą rósł mój podziw dla Krystyny. Zastanawiałem się nad jej życiem, nad niewidzialnymi siłami, które ją ukształtowały, nad barierami, które z pewnością musiała po drodze przełamać. Było jasne, że nie znalazła się tam przez przypadek czy szczęście, ciężko pracowała i zdobyła swoje miejsce dzięki determinacji i odwadze, które pozostawiły głęboki ślad w każdym, kto miał szczęście stanąć na jej drodze. Gdy samolot kontynuował swój kurs, poczułem mieszaninę wstydu i inspiracji. Wstyd, że nasze społeczeństwo wciąż nie uznaje i nie szanuje godności wszystkich swoich członków, i inspiracja tym, jak Krystyna swoją pogodną obecnością i mocnymi słowami pokazała nam wszystkim prawdziwą istotę równości i szacunku. Stewardesa podeszła i zaproponowała napoje, a kiedy grzecznie odmówiła, pogrążyłem się w myślach. Obraz Krystyny siedzącej w fotelu z lekkim wyrazem zadowolenia wydawał się nieustannym przypomnieniem o tym, jak ważna jest walka o nasze prawa i niepozwalanie, aby uprzedzenia powstrzymywały nas przed realizacją naszych marzeń. Przez całą podróż nie mogłam powstrzymać się od poczucia małej w porównaniu z wielkością tej kobiety. Krystyna pokazała, że prawdziwa siła nie leży w wyglądzie czy zewnętrznej sile, ale w umiejętności zachowania niezłomności i godności w obliczu przeciwności losu. Jej cicha odwaga i niezłomna determinacja były lekcją życia, którą będę nosić ze sobą na zawsze. Kiedy samolot w końcu zaczął zniżać się do Warszawy, ogarnęło mnie nowe poczucie celu i refleksji. Krystyna pokazała mi siłę prostego działania, zdecydowanej i godnej reakcji w obliczu niesprawiedliwości. Dlatego też, gdy przygotowywaliśmy się do lądowania, wiedziałem, że opuszczam ten lot z czymś więcej niż tylko doświadczeniem podróżniczym, dałem niezapomnianą lekcję o prawdziwej istocie człowieczeństwa i szacunku. Po wyjściu z samolotu, gdy pasażerowie rozchodzili się po warszawskim lotnisku, ponownie spotkałem Marka. Stał w pobliżu stanowiska odbioru bagażu, a jego twarz była zupełnie inna niż wtedy, gdy widziałem go po raz ostatni. Nie było już w nim atmosfery wyższości czy zniecierpliwienia, którą okazywał podczas wejścia na pokład, teraz na jego twarzy malował się wyraz głębokiej skruchy. Obserwowałem go, jak rozglądał się dookoła, jakby kogoś szukał. Jego wzrok w końcu padł na Krystynę, która spokojnie czekała na swój bagaż. Marek odetchnął głęboko, wyraźnie zaniepokojony, i ruszył w jego stronę.
Każdy krok wydawał się pełen wahania, jakby rozważał słowa, które powie. Kiedy Marek dotarł do Krystyny, zatrzymał się na chwilę, najwyraźniej zdobywając się na odwagę, by przemówić. Na koniec cichym, szczerym głosem powiedział: Pani Krystyno, chcę przeprosić za to, co się wcześniej wydarzyło. Zachowałem się niesprawiedliwie i uprzedzony i bardzo żałuję tego, jak panią potraktowałem. Krystyna, która zauważyła podejście Marka, zwróciła się do niego ze spokojnym spojrzeniem. Jej wyraz twarzy był spokojny i pełen zrozumienia, jakby już wiedziała, co nadchodzi. Przez chwilę milczała, pozwalając, aby ciężar słów Marka zawisł w powietrzu pomiędzy nimi. Młody człowieku, odpowiedziała Krystyna głosem cichym, ale pełnym cichej władzy, przyjmuję twoje przeprosiny. Wszyscy musimy się wiele nauczyć i rozwijać. Mam nadzieję, że to doświadczenie nauczy cię patrzeć na ludzi z większym szacunkiem i empatią. Marek wyglądał na odprężonego i wzruszonego. Skinął głową w podziękowaniu, wyraźnie poruszony hojnością Krystyny. Dziękuję, proszę pani. Obiecuję, że w przyszłości będę starał się być lepszym człowiekiem. Krystyna uśmiechnęła się lekko, a uśmiech promieniował współczuciem i zrozumieniem. Życzę ci dobrego życia, młody człowieku. Obyś znalazł wiele okazji, aby pokazać się z jak najlepszej strony. Odchodząc, Marek wyglądał jak odmieniony człowiek, niosący w sobie lekcję, której nauczył się od Krystyny. Przyglądałem się tej scenie z mieszaniną podziwu i szacunku. Zdolność Krystyny do przebaczania z taką hojnością i godnością była naprawdę imponująca. Jego postawa świadczyła nie tylko o osobistej sile, ale także o głębokim zrozumieniu potrzeby pokonywania uprzedzeń za pomocą empatii i mądrości. Kiedy odbierałem bagaż i przygotowywałem się do opuszczenia lotniska, w mojej głowie wciąż odtwarzała się ta scena. Krystyna pokazała nam wszystkim, jak ważne jest przebaczenie i wzajemny szacunek. Na niesprawiedliwość odpowiedziała nie goryczą, ale spokojem, który rozbrajał i kształcił. I to była lekcja, która niewątpliwie została ze mną na zawsze. Wizerunek Marka, teraz mężczyzny z nową perspektywą, i Krystyny, postaci o niezachwianej godności, był potężnym świadectwem wpływu, jaki może mieć prosty akt empatii i przebaczenia. Kiedy opuszczałem lotnisko, poczułem inspirację, aby pójść za przykładem Krystyny i zawsze starać się traktować innych z szacunkiem i człowieczeństwem, na jakie wszyscy zasługujemy. Kiedy wychodziłem z lotniska, świeżość warszawskiego powietrza zdawała się nieść nowe poczucie przejrzystości. Interakcja z Krystyną, choć krótka, wywarła na mnie głęboki ślad, zmianę perspektywy, której nie mogłam zignorować. To było tak, jakby w tym krótkim czasie otworzyło się okno, które pozwoliło mi spojrzeć poza pozory i powierzchowności, które tak często kształtują nasz osąd.
Krystyna nie tylko upomniała się o swoje prawo do miejsca w pierwszej klasie, dała nam lekcję prawdziwego znaczenia godności i szacunku. Swoimi niezachwianymi spokojem i przemyślanymi słowami pokazała, że wartość człowieka nie tkwi w tytułach czy posiadaniu, ale w sile charakteru oraz sposobie, w jaki stawia czoła przeciwnościom życia i pokonuje je. Wspomnienie pogodnego spojrzenia Krystyny, utkwionej w Marku zmagającym się z żalem, skłoniło mnie do refleksji nad tym, jak łatwo jesteśmy skłonni oceniać innych na podstawie uprzedzeń i stereotypów. Byłem świadkiem, jak prosty gest szacunku i empatii może nie tylko przywrócić człowiekowi godność, ale także spowodować znaczącą przemianę w otaczających go osobach. Nauczyłem się, że prawdziwej klasy człowieka nie mierzy się na podstawie miejsca, jakie zajmuje w samolocie, ale na podstawie tego, jak radzi sobie z wyzwaniami, jakie stawia życie. Krystyna swoją spokojną obecnością i zdecydowaną odpowiedzią na uprzedzenia pokazała, że wielkość człowieka polega na umiejętności zachowania godności i współczucia, nawet w obliczu niesprawiedliwości. Kiedy opuściłem lotnisko i udałem się do czekającej taksówki, poczułem się bardziej świadomy swoich własnych działań i postaw. Uświadomiłam sobie, że każda interakcja, każda chwila konfrontacji czy zrozumienia jest okazją do okazania szacunku, na jaki każdy zasługuje. I że w świecie, w którym tak często oceniamy innych powierzchownie, prawdziwą miarą człowieka jest głębia jego charakteru i jakość jego działań. Krystyna nauczyła mnie, że niezależnie od wyglądu i wieku wszyscy zasługujemy na traktowanie z godnością i szacunkiem. Jego lekcja była prosta, ale pełna mocy, że człowieczeństwa nie definiują etykiety czy klasy, ale wzajemny szacunek oraz umiejętność dostrzegania i doceniania istoty każdej jednostki. Wsiadając do taksówki, poczułem inspirację, aby kontynuować tę lekcję i starać się być bardziej uczciwym i empatycznym w swoich interakcjach. Krystyna pozostawiła trwały ślad, ślad mądrości i godności, który będę nosić ze sobą na zawsze. I tak, gdy taksówka odjeżdżała z lotniska i roztaczał się przede mną krajobraz Warszawy, wiedziałem, że to doświadczenie zmieniło nie tylko moją perspektywę, ale także sposób, w jaki odtąd będę patrzył na świat.